Mm, tak, dobrze widzicie, postanowiłem zagrać hardcore, no ale sami zobaczcie, jak mi poszło.
Dobra, Oliwix, a co to w ogóle jest ten hardcore?
Nubek, spokojnie, tryb hardcore to prawie to samo co survival, tylko że w hardkorze masz jedno życie i tryb gry jest trudniejszy niż zawsze. Od razu, gdy się zrespiłem, skopałem drewno, zrobiłem kilof, zrobiłem crafting i zacząłem przepalać jedzenie, które zdobyłem. Gdy już wszystko zrobiłem, postanowiłem gdzieś pójść. Dobra, widzowie, lecimy. Lecimy sobie o tutaj, o w ten las chyba, albo tam. Dobra, o tu, o u góry. Czyli o tam, to? Czekaj. O, no, dobra. No i widzowie, zostawcie suba, łapeczkę do góry oczywiście, bo kurde no. Powróciłem wreszcie do tego YouTube'a. Kurde no. O. Trochę zebrałem tego drewna, dziewiętnaście tego pni. Po drodze zebrałem trochę jedzenia i potem postanowiłem się przespać. Nie no dobra, prześpię się. Dobra, szybko, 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 szybko. Proszę, szybko. Śpi, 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 śpi. Śpi, szybciej! Uff, dobra. A, pal się, zombiak. O! Ale jestem. A ja się boję mega wszystkiego, beka. A, beka. Widzowie, moim zdaniem takim powiedzeniem to powinno być ale heca. No i beka, dobra. <gasps> Widzowie, patrzcie, co mam. Tylko to są chyba gryzą, ty, to przypał. To ich nie ten, nie ruszam.
A nie spodziewałem się tego. Dobra, idę gdzieś. Mm, tak. Dobrze widzicie. Bardzo mądry ja chciałem się wkopać po prostu pod ziemię i czegoś poszukać, ale potem stało się to. Dobra, widzowie, patrzcie to. Wkopałem się gdzieś i mam żelazo. Znalazłem, bo widzę, wkopałem się w ogóle byle gdzie i patrzcie to, tu jest coś takiego, tu jest też coś takiego. No i na mapie wszystko widzę. No i tu mam na minimapie ten, że tu i słyszę tak samo szkieletów. No i ten, no i sobie kopiemy żelazo i zaraz zrobię tarczę po prostu. Bo to jest strasznie przydatne. A jeszcze muszę przepalić to, kurde. Po przepaleniu żelaza i skraftowaniu żelaznych itemów postanowiłem wejść do kopalni, w której stało się to. Dobra, idziemy tam, widzowie. O kurde. U ja pierdzielę. Ja pierdzielę, przecież gdyby nie tarcza, to bym umarł. Ja jestem takim botem. Ja pierdzielę. Dobra. To skąd on się wziął? Co, z góry? Czy z dołu? Nie no. Mi pokazuje, że gdzieś ja pierdzielę. Po tym moim superowym zagraniu postanowiłem się przespać i wyjść z kopalni. Dobra, widzę. Jestem. Mm, na powierzchni. I widzimy się po prostu, jak coś znajdę fajnego. Po mojej bardzo dalekiej wyprawie w końcu stało się to. Dobra. Ja pierdzielę. Nie gadaj, widzowie. Ja pierdzielę. Jest, dobra. Mamy to. Dobra, o kurde, gasimy. Mamy wioskę, widzowie. Widzowie, mamy wioskę. Dobra, o. No i dobra, yy, od razu idę po skrzynkę. W sensie, dobra, mam wioskę. No i na razie tu sobie chwilę pobędziemy. I o, zaznaczymy sobie od razu. Yy, create waypoint. O, yy, wioska. O, dobra. Yy, gdzie to jest? O, cyk, dobra. Tu mamy coś tam. To zabieram, dobra. Na razie to wypowywalam. Bo po prostu chcę skrzynkę.
O, dobra, mam. I sobie postawimy o tutaj, o, niech będzie, dobra. I to wszystko odkładam tu. O, no i dobra, mam jedzenie. To, to, to. I jeszcze jedną teraz. Kurde, jak się pali. Dobra, mamy skrzynę. Pum. Dobra. Cyk, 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 cyk. Cyk. To niepotrzebne. Dobra. Bruk. Dobra, wezmę. Trochę. Jakieś podbudowanie się, tarcza. Yy, no nie wiem w sumie po co mi. Dobra. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Jeden, dwa, o to bierzemy, nie no, o to. Trochę bruku. Tarcza. Gdzie, gdzie ja mam tarczę? Tar... Tu jest tarcza, dobra. Kurde, co tu się dzieje? Ty, widzowie, mamy portal. W sensie, potrzebujemy jeszcze wody. E, to to, kurde, no i dobra. Widzowie, w następnym filmie pewnie pójdziemy do Netheru, chociaż wątpię, że tam nie zginę. Pewnie tam zginę, no ale no dobra. I, ile mamy dni właśnie, bo wtedy mi minęły te dni. Dobra, day trzy. O kurde, to trochę długo to będziemy robić tą serię. Ale no, trudno się mówi. O, piecyk i crafting od razu. Tutaj sobie leci. Cyk, pyk. I patrzcie to. Pum, pum, pum. Dobra, zróbmy sobie ten portal teraz. Albo w sumie nie, bo jak coś źle zrobię. Nie, dobra, po prostu w następnym filmie to zrobimy, widzowie. No teraz już chyba będziemy kończyć, bo ten film już trochę trwa. No ale widzowie, mam nadzieję, że wam się podobało. No i następny film to będzie pewnie z tej serii, no bo to jest taka nowa seria, może w międzyczasie będą też Oliwixowice, no coś tam, jakieś coś tam. No wiecie, o co chodzi. No więc zostawcie suba, łapkę w górę, no i siemano!